Żeberka na razie pod przykryciem wstawiam do piekarnika. Na razie sto sześćdziesiąt stopni, później zwiększę. I co do tych żeberek? Do tych żeberek będą albo pieczone ziemniaczki, albo kopytka i z dwa, trzy rodzaje surówek. Jedna będzie z marchewki. Ja w ogóle żeberka robię bardzo sporadycznie, a mój mąż, który tu stoi i się przysłuchuje, je uwielbia. Ale zawsze w knajpach sobie zamawiasz, nie? Ja już później mam z głowy.
A trafić na dobre to jest wyzwanie.
No, Grzesiek nieraz, znaczy zawsze, prawie zawsze bierzesz żeberka, nie? Jak gdzieś jesteśmy. Albo stek, albo żeberka, albo burger. To są trzy takie najczęściej wybierane dania.
Oj, lubię.
No, ale nie zawsze trafia na dobre. Więc mam nadzieję, że moje dobre wyjdą.
Może robią mi tak jak ty królika. Co mi chciałaś obrzydzić, że polałaś keczupem i nie wiem co jeszcze, że już więcej nigdy chyba królika nie spróbuję.
No, Grzesiek, to jest taka stara historia trochę. Nie wiem, czy mi czasu na to starczy, żeby wam opowiedzieć. Dobra. Kiedyś mięso z królika dostałam od babci czy od taty i Grzesiek, zrób królika, zrób królika. Ja nie cierpię królika i tak mu przyrządziłam specjalnie, żeby go więcej. Byliśmy wczoraj u rodziców i mama zrobiła takie obłędne oponki. Nawet dzisiaj są dobre na drugi dzień. Pychotka.